Miłość i moc, miłość i moc, miłość i moc. Oto bardzo szczególne olśnienie, które otrzymałam osobiście, ale nie tylko i wyłącznie dla siebie. Otrzymałam je dla świata i dlatego też przekazuję. Otóż ludzka energia może mieć tylko dwa kierunki. Kierunek ku czemuś, kierunek za czymś, kierunek wspierający lub też kierunek przeciwny, kierunek przeciwko czemuś, kierunek, który z założenia ma coś niszczyć bądź też czemuś przeciwdziałać. I te dwa ludzkie kierunki to dwie możliwości, które mamy i w tych dwóch możliwościach my dysponujemy swoją energią. Jeżeli w ciągu dnia masz dwadzieścia cztery godziny, każda z nich ma sześćdziesiąt minut, każda z nich ma sześćdziesiąt sekund w umownych jednostkach ludzkich, tak oto możesz te sekundy przeznaczyć albo na wspieranie czegoś, tworzenie, dążenie do czegoś, dążenie, kolekcjonowanie, wydarzanie się ku czemuś, albo też możesz te same jednostki czasu, tę samą energię, tę samą jakość siebie spożytkować, wydać dosłownie na jakieś, powiedzmy, kierunki wojenne, kierunki przeciwne. I gdy pracujesz w magii, ważne jest, by pracować miłością. Miłość równa się boskość, równa się źródło, równa się Bóg. Takie najprostsze równanie w alchemii, tędy to rozumiemy w nauce, którą przekazuję, tędy postrzegamy moc źródła. Źródło, jak sama nazwa wskazuje, jest jak pływ życia, który rodzi kolejne krople, który daje kolejne sekundy czasu. Jest jak początek, który następuje w każdym istnieniu, kropla światła i ilość tych kropli światła jest niepoliczalna. Jest ciągle tworząca się, rodząca się na nowo. Nie znaczy to, że tyle ma być osób. Znaczy, że tyle ma być stworzeń. I teraz uwaga. Gdy ludzie spędzają swój czas w kierunku przeciwnym, w kierunku nienawistnym, to spędzają swój czas wcale nie na podobieństwo źródła, ale przeciwdziałają. Ktoś wydaje czas, krople siebie ku czemuś, a oni niweczą to, sabotują, rozkładają, ale w tym samym czasie, tych samych sekund nie wydadzą na budowanie swojego królestwa. Tych samych sekund nie będą w stanie spożytkować na coś, co jest naprawdę dla ich życia, dla ich jakości, dla ich ziemskiej ścieżki istotne. I to jest największa kara, która ich spotyka, największego rodzaju również i konsekwencja wyborów. Gdy ktoś jest przeciwko, solidaryzuje się swoim wpływem, swoim kierunkiem z przeciwnikiem. Przeciwnik z aramejskiego, wiadomo jak, sprawdźcie sobie, świece palą się, a więc bez przywołań i imion. Lecz pamiętajcie, gdy ktoś zamiast tworzyć rozkłada, to jest to przeciwne życiu, a nie tworzące. Tak najprościej rzecz ujmując. Człowiek natomiast jako no, dusza przechodząca przez czasoprzestrzeń, która jednocześnie posiada w sobie kondensację czasu i przestrzeni, posiada w sobie klucze do tych warunków, wymiarów, składa się z jednego i z drugiego. Człowiek jest czasoprzestrzenią, jest przestrzenią, na której w czasie, w organizmie życie i śmierć tłuką się ze sobą, koegzystują ze sobą, zmieniają się ze sobą, transformują się wzajemnie i wszystko zależy od tego, co mamy tutaj. Wszystko zależy też od tego, co mamy tutaj i oczywiście od kierunku wysokiego, od wyboru, od tego, co wpisane w duszę i jak to rozumiemy. I teraz, jeżeli ktoś wydaje swoje życie na walkę, a my wiemy, że w miłości moc, to wiemy, że to słaba inwestycja, bo mimo najwspanialszych nawet i zwycięstw, człowiek ten spędza swoje życie w walce. Gdy budujemy zwycięstwo, wszystko, co się dzieje, jest budulcem, który rzeczywistość nam dostarcza, by zaprowadzić ponad tym zwycięstwo. I teraz dalsza część olśnienia to piętro, które u mnie powoduje uśmiech i pewnego rodzaju szczególną wskazówkę dla osób nieserdecznych, dla tych podróżników przez moją rzeczywistość, którzy widząc pewnego rodzaju bezbronność wynikającą z wiary, że każda energia, którą tworzę, wraca do mnie przez życie mężczyzny, którego kocham, takie osoby dopuściły się wszelkich nadużyć.
Dlatego też będzie bardzo ciekawie zobaczyć, jak życie tym kierunkiem przeciwnym dokładnie odpłaca im tak zwanym pięknym za nadobne. To dzieje się teraz. I w momencie, kiedy usłyszałam, a właściwie zobaczyłam, że człowiek magii, a właściwie ym, ktoś, kto podjął się tego, czego ja się podjęłam, a więc prowadzenia ceremonii, piastowania funkcji najwyższej kapłanki, prowadzenia ruchu społecznego jednoczącego osoby czyniące, komuś takiemu nie przystoi spędzać czasu na potyczkach. To zdecydowanie poniżej mojego majestatu i bardzo niedydaktyczne, choć oczywiście mam wszelkie umiejętności i możliwości, by to rozegrać nisko. Lecz jestem tu po to, by rozegrać to wysoko i wiedzieć, że mam pracować wsparciem, działaniem ku czemuś. A więc pamiętaj, nie jesteś jedynym wrogiem swoich wrogów. Wesprzyj wszystkich, którzy mają kierunek pomagający Tobie, czy znają Ciebie, czy też nie. Wesprzyj swoje życie, które jest wolne od przeszkód. Wesprzyj wszechświat, by te przeszkody usunął. Bądź w błogosławieństwie, w miłości, w całkowitym sprzyjaniu, by dokonane zostało ku Tobie, w sprzyjaniu Tobie, w tak zwanej pomyślności, wszystko to, czego potrzebujesz od świata, by dokonać swojego dzieła w sposób najpełniejszy, by wpisać siebie w istnienie wszechświata, w czasoprzestrzeń, kreacją i przede wszystkim, by życie wygrało w Tobie ze śmiercią. To jest nieśmiertelność, no najprościej. Wszystko ma swoją grawitację, informacja również, więc im więcej zawieracie tego, co powinno umrzeć, tego, co prowadzi do śmierci, tego, co jest związane z jakiegoś rodzaju złem, smutkiem. Jeżeli jecie to, nasiąkacie tym, nowy świat tego nie zawiera, w tym jest podpowiedź. Pamiętajcie o tym, by podejść do sytuacji, które spotykacie, zwłaszcza jeżeli uczycie, tak jak ja, jak do wspaniałej szansy i okazji, by unieść się jeszcze wyżej ponad wszystko, co działo się do tej pory. To są po prostu propozycje, by wydarzyły się kolejne zwycięstwa. Dlatego pamiętajcie, wszędzie, gdzie jesteście, zawsze, gdzie istniejecie, zwróćcie uwagę na to, co możecie wesprzeć, co jest waszym kierunkiem ku życiu, ku temu, by coś powstało, ku temu, by wydarzyła się miłość, ku temu, by zaistniała sztuka. A zauważcie też, co jest tym kierunkiem przeciwnym i mając już tę wiedzę, wybierzcie po prostu mądrze. Wybierzcie to, co spowoduje, że widziani przez już nie tyle ludzi, a i nawet nie anioły, a czystą naturę źródła i wzajemność życia, wy będziecie w wpływie ku czemuś, będziecie w sprzyjaniu, będziecie w miłości, będziecie w pięknych cechach siebie, więc to wróci do Was również w zachowaniu ludzkim, to wróci do Was ze świata. Zaś jeżeli wybierzecie walkę, jeżeli nawet w imię dobroci, nawet w imię tak zwanych wyższych celów, wy zdecydujecie się pobrudzić w tym czasie świata, to już tutaj, uwaga, możecie dostać po łapkach, bo takie trzeciogęstościowe zachowanie, takiego rodzaju zawalanie za sobą wręcz gęstości katastrofami nie ma sensu, mimo że byłoby bardzo uczące i niekiedy wydaje się jedynym logicznym rozwiązaniem, ale nie ma sensu, bo nie dałoby Wam dokładnie całej ilości tych świetlistych punktów, które właśnie na tej planszy zbieracie. Pamiętajcie, wesprzyjcie tych, którzy działają ku Wam, czy znacie ich imiona, czy są dla Was i pozostaną tajemnicą. Tak oto wsparcie Wszechświata i przypominam, gdy chcecie, by natura pracowała ku Wam, pracujcie ku naturze. Już czas, by zasiać pierwsze kwiaty, ucieszą się pszczoły. Już czas, by dać piękno ogrodom, parkom, wszędzie tam, gdzie coś może urosnąć, zasiejcie, puśćcie wodę o tym, by wydarzyło się najlepsze, co jest możliwe, dzięki temu, że jesteście na ziemi. Miłość i moc, miłość i moc, miłość i moc. Mam nadzieję, że poczujecie moc dokładnie tego zrozumienia w swoim życiu, bo jest potężne, ważne i uwaga, zawsze daje drogę, która pokazuje, że miłość to moc i tutaj nie da się już zbłądzić. Dlatego też życzę Wam i daję Wam swoim kierunkiem ku Wam, ażeby magia Wszechświata wspierała i unosiła ku boskości całą boskość w Was, całe dobro w Was i również całą wspaniałość. Abracadabra.